Władysław Stopka-Król sam wypracował technologię wyrobu dzwonków, korzystając z doświadczeń swego ojca, który próbował tego rękodzieła, lecz bez specjalnego zapału. O niektórych szczegółach procederu słyszał od ludzi, do innych doszedł sam. Blachę żelazną trasuje się według szablonów i tnie na odpowiedniej wielkości prostokąty. Cięcie blachy maszyną dostarcza Stopce niekłamanej radości, ponieważ do niedawna czynił to mozolnie nożycami. Stalową, miskowatą matrycę do klepania blachy zrobił mu zięć, zajmujący się z amatorska rękodzielniczą produkcją traktorów. Jakość dzwonka uwarunkowana jest kształtem i właściwą symetrią rozłożenia grubości blachy zmienionej w wyniku klepania. Władysław Stopka wyrabia dzwonki od prawie 40 lat. Wykonuje też naprawy dzwonków, które straciły głos. Polega to zwykle na oczyszczeniu, powtórnym zlutowaniu i ewentualnie strojeniu. Dziełem życia Władysława Stopki było sporządzenie zestawu dzwonków strojonych na zamówienie garnizonowej orkiestry wojskowej z Krakowa. Czyn ten został mu nagrodzony talonem na wymarzony motorower marki Simson.
Starannie wymodelowany płaszcz dzwonka jest gotowy do lutowania. Szwy zwilża się wodą i posypuje boraksem. Jako lut służą skrawki cienkiej, mosiężnej blachy. Łatwiejsze jest lutowanie cyną, jednak źle wpływa ono na głos dzwonka. Dawnej techniki lutowania miedzią z roztworem gliny Stopka nie próbował.
Po lutowaniu, korzystając z roznieconego ogniska, przygotowuje się kabłączkowate ucha z wydłużonym jednym ramieniem. Rynienkowate poszerzenia kabłączka, wersja luksusowa, wykonywana jest tylko na zamówienie poważnych klientów. Wydłużone ramię kabłączka będzie stanowiło tak zwaną szubieniczkę do zawieszenia serca dzwonka. Następnie formuje się serca dzwonków.
Założenie ucha jest operacją wymagającą staranności. W następującym potem lutowaniu chodzi o to, żeby lut nie wyciekał i nie pozostawił dziurek i szczelin. Skorupa dzwonka wraz z uchem powinna stanowić integralną, szczelną całość. Przygotowanie serca do zawieszenia jest ważne, bo od jego pozycji zależy głos dzwonka. Trzeba zawiesić serce tak, by koniec szubieniczki nie stykał się ani z płaszczem dzwonka, ani z drugim ramieniem ucha.
Szlifowanie, nie dość staranne, klienci podnoszą jako jedyny mankament stopkowych dzwonków. Stopka nie lubi tej czynności, bo nie jest małostkowy. Sami se oszlifujcie, mówi. Istotą dzwonka jest jego dźwięk. Dlatego dzieło zamyka korekta tonu polegająca na podklepaniu i miejscowym utwardzeniu, zależnie od potrzeby, gardła dzwonka. Technikę sporządzania odlewów, stosowaną przy wyrobie klamer do pasków, na których zawiesza się dzwonki, Stopka podpatrzył w niedalekim Ludźmierzu, u rzemieślnika zajmującego się wyrobem dzwonków do końskich uprzęży. Własnej roboty formę dwudzielną wypełnia zwilżoną masą formierską, w której starannie osadza się parę modeli wraz z klockiem, dzięki czemu powstanie kanał łączący obie formy. Stopka ma wiązkę klamer różnej wielkości i kroju zebranych przy różnych okazjach, stanowiącą wzornik. Klienci wybierają według gustu te modele, które Stopka ma powielić. Największe powodzenie mają wzory dawne, o skromnym profilu. Powierzchnię pudruje się przez pończochę opiłkami mosiądzu, które odizolują i pozwolą na rozłączenie obu części formy. Stopka używa opiłków z powodu braku grafitu, który stosuje się zwykle w odlewnictwie.
W górnej części formy przebija się kanał wlewowy. Tygiel jest zrobiony z odcinka zaklepanej rury stalowej. Tygla grafitowego stopce nie udało się zdobyć. Z uznaniem opowiada o swoim poprzednim tyglu nadzwyczajnej jakości, wykonanym z czerepu austriackiego pocisku z czasów I wojny. Niestety, pożyteczne te przedmioty są teraz wielką rzadkością.
Uzyskanie złocistego odlewu mosiężnego, który z natury bywa czarny, to sekret pozyskany przez stopkę za pół litra od odlewnika z Ludźmierza. Polega na dodaniu do metalu okrucha aluminium. Ostudzony odlew rozcina się i szlifuje. Rzemienna obroża z mosiężną klamrą wieńczy formalny wykwint dzwonka. Drewniane obroże kabłączkowe na przełomie XIX i XX wieku są obecnie zupełnie nieznane. To jedna z zasobniejszych kolekcji dzwonków. Właściciel rzadko już bacuje. Zajął się szyciem kierpców. Natomiast pieczołowicie przechowuje dzwonki, czasem też je pożycza zaufanym pasterzom. To o nim opowiadają, że rozpozna po głosie, po 5 latach, skradziony dzwonek. Kontakt ze zwierzęciem służy dzwonkom. Tłuste runo zmiękcza rzemień obroży i zabezpiecza dzwonki przed korozją.